Hej wszystkim! Znowu jedziemy na kolejne zawody. Tak wyszło, że przy okazji, bo jesteśmy na urlopie w Gdańsku i jedziemy do Mistrzostw Hela. Nie wiem, czy coś zmieniło się raczej w sile. Myślę, że więcej po prostu technicznie się trochę poprawiłem i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Teraz my jedziemy samochodem do samego Helu, rejestrujemy się i zobaczymy, ile będzie zawodników. Ze mną taki przyjaciel jedzie, a raczej przyjaciółka. Rejestrujemy się i startujemy. Lecimy.
I was born in the dark, darkness of my hunger and pain. I was born this way, and you can't take my hunger away. Hands on my feet will carry me. This cold concrete will set me free. Set me free. This cold concrete will set me free. Set me free. Everyone's searching for a purpose in life. A house for a home with some kids would be nice. Taught to believe that if we don't achieve, we're just another waste of space in front of a T V screen.
No i już skończyliśmy walki. Na prawym, na prawą rękę raczej stał czwarty, co było fajnie, było za wyjście w finał i za wyjście w trzecie miejsce. I w sumie walczyłem ten, kto zajął pierwsze miejsce, ten, kto zajął drugie miejsce na prawą rękę. I to fajnie, przegrałem tylko im. A na lewą rękę poszło trochę gorzej, ale bardzo fajną, długą walkę wygrałem, też się bardzo cieszę. Teraz się już e, e, moje walki zakończone i moja bestia Paulina zacznie swoje, swoją próbę wygrać zawody i zobaczymy, jak jej pójdzie.
Honestly, I thought your honesty meant something to you. In the end, all of your words were hot air, but I told myself I had not found love once again. But tell me it's all in my head. Tell me I imagined all of it.
There's no one else, so don't worry, we're always wiser in the end. To my face, tell me again how you love me while kissing another girl. Lie to my face, say that you need me without us, there's no other way. Tell me this won't
Dekoracja, nasza Wiktoria, nasza Śnieżynka. No właśnie,
Pierwsze miejsce kategoria Open, absolutnej kategorii.
To przyjechała na nagrodę A, tak tam miałem wypadł.
Kasa, złoty.
Drugie miejsce, rewelacja. Trzecie miejsce zawodniczka musiała jechać, już odebrała swoją nagrodę. Teraz możecie Państwo, proszę, chwilę dla fotoreporterów. A ja poproszę jeszcze brawa jeszcze raz, gorące brawa. Dziękuję dziewczyny, dajcie im szybkie brawa!
Umniczka. Молодцы kobiety. <laughs> Super wyszło.
Hejka, jest ze mną właśnie Emilia Filińska, wicemistrzyni tych zawodów, z którą miałam chwilę temu przyjemność walczyć w finale, e, utytułowana zawodniczka. Jesteśmy w pięknym Helu.
I chciałybyśmy zaprosić Was do udziału w tym sporcie.
Tak, dziewczyn było trochę, ale zawsze może być więcej. E, naprawdę atmosfera jest super, zwłaszcza w takim miejscu. Można też dostać fajne nagrody. Ja dostałam nagrodę pieniężną, koszulkę.
O.
Emilia wygrała białko chyba, coś takiego.
Jest. Protein.
<laughs> Także jest naprawdę fajnie, jest fajna atmosfera.
Protein.
Przyjeżdżajcie na jak najwięcej zawodów.
I pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
No i już skończyli zawody. Paulinie udało się wygrać i bardzo się cieszę, że jej udało się wygrać. Było super, wygrała jeszcze pięćset złotych. Dodatkowo nie widzieli, że tutaj jeszcze można kasę wygrać. Bardzo fajnie. I teraz już i ja zaczynam swój urlop, Paulina też. I będziemy odpoczywać. Jesteśmy tu do końca wtorku. Super, ja, ja sprawdziłem siebie znowu. Był wyspany idzie mi, wyspanemu idzie mi lepiej. Jestem silniejszy, zobaczymy, jak będzie dalej. No i w sumie wszystko było dobrze, jeszcze muszę progresować, jeszcze z rok co najmniej i już można będzie w osiem sześć grać, ale raczej będę przychodził, przychodził do siedem osiem. Mam nadzieję, że siedem osiem mi pójdzie jeszcze lepiej. Zobaczymy, jak pójdzie, będzie fajnie w końcu. No, wszystkim do zobaczenia, siły i pa!